Dawno z naszymi kamerami pod Jasną Górą drużynowi mistrzowie Polski Włókniarz Złomrex z Częstochowa podejmować będą kandydatów do tego tytułu arcy mega, no właściwie brakuje mi już określeń na e, zidentyfikowanie tamtego spotkanie, spotkania, a my tymczasem oglądamy po raz kolejny na torze w tym meczu Andreasa Jonssona. Andreas Jonsson, przypomnę, trzy punkty w biegu szóstym. Jak na razie ma pięć oczek na swoim koncie. W pierwszym swoim występie przyjechał na drugim miejscu za Tony Rickardssonem. No, ciekawa konfrontacja. Kołodziej kontra Jonsson. Jak obstawiasz?
Myślę, że jeżeli Janusz by wygrał, na pewno by to nie była niespodzianka. Zawodnicy zarówno Kołodziej, jak i Jonsson jadą w miarę równo w lidze. Janusza jak najbardziej na to stać i myślę, że może się o to pokusić.
Widzieli Państwo Jonsson i Kołodziej bardzo blisko siebie, a do tego dochodzą Jacek Krzyżaniak i Paweł Baran w kasku koloru czerwonego. Już cała czwórka blisko taśmy maszyny startowej. Szuka tego najlepszego miejsca do wstrzelenia się w taśmę Szwed Andreas Jonsson. Świetna forma. Nigdy defektu w tym sezonie w polskiej lidze. Żadnego czwartego miejsca. Zdecydowanie najlepszy w gronie obcokrajowców w polskiej lidze. No, plują sobie chyba troszeczkę fani w Częstochowie, że po tych zmianach regulaminowych musieli podziękować za współpracę Szwedowi, który przecież walnie przyczynił się do tego, aby zdobyć tytuł drużynowego mistrza Polski. No, ma troszeczkę pecha, bo z Toruniem, kiedy zdobywał złote medale, także musiał odejść wówczas z drużyny Apatora. Przypomnijmy wyścig numer osiem. Kołodziej i Baran kontra Krzyżaniak w kasku koloru żółtego i Andreas Jonsson w kasku koloru białego. Jeszcze Jacek Krzyżaniak i Paweł Baran chyba stali troszeczkę za blisko siebie. Zauważył to kierownik startu. Dwie minuty już minęły, za moment taśma w górę. Kołodziej czy Jonsson? Obaj idą równo, ale chyba minimalnie lepszy Kołodziej. Jest na miejscu pierwszym Janusz Kołodziej, ale pięknie walczy o to pierwsze miejsce także Jonsson jest bardzo blisko Kołodzieja. Kto będzie górą? Jak na razie, na razie biją brawo kibice Tarnowskiej Unii, bo na prowadzeniu w wyścigu numer osiem Janusz Kołodziej, blisko, bardzo blisko niego, niemal przytulony do Kołodzieja jedzie Andreas Jonsson na miejscu trzecim, mamy Jacka Krzyżaniaka na czwartym, Barana. Tak więc to wszystko układa się na remis, bo cały czas mknie po trzy punkty Janusz Kołodziej, nowa gwiazda polskiego Speedwaya. Już dwa lata temu w plebiscycie Tygodnika Żużlowego wybrany został objawieniem sezonu. Teraz potwierdza, iż czytelnicy tego zacnego, szanowanego pisma nie mylili się, ale musi odpierać piękne ataki Jonssona. Ten z kolei uniesione lekko yy, przednie koło. Teraz czy nie popełnił błędu? Yy, przy krawężniku był Jonsson, ale nie daje rady. trzy do trzech, piękny wyścig za sprawą Janusza Kołodzieja, który wygrywa dwa punkty dla Andreasa Jonssona. Jeden punkt Krzyżaniaka, Baran bez punktu. Szybko podliczam, trzydzieści jeden dla drużyny Tarnowskiej Unii i punktów siedemnaście mają na, na koncie zawodnicy z Bydgoszczy. Tym razem Jonsson nie wygrywa, drugi raz w tym meczu przyjeżdża na drugim miejscu. Jego partner Jacek Krzyżaniak był trzeci, natomiast jeśli chodzi o gospodarzy, Baran czwarty, a zwycięstwo po raz trzeci w tym meczu indywidualnego mistrza Polski sprzed kilku dni z Piły, przed kilku dni z Piły Janusza Kołodzieja. O, wyborna forma, jeśli chodzi o Kołodzieja, ale także same wręcz ręce składają się, aby oklaskiwać Rickardssona i Jacka Golloba.
Istotnie, bardzo równo ze startu. Tutaj Janusz troszeczkę wysunął się na prowadzenie. Wyniósł się troszeczkę szerzej, uniemożliwił wjechanie tam właśnie Jonssonowi. Czuł jego oddech w zasadzie przez całe cztery okrążenia na swoich plecach. Umiejętnie te ataki odpierał. No i tak jak mówiłem, myślę, że mistrza Polski młodzieżowego stać na to, by wygrywać z takimi nazwiskami jak chociażby Jonsson. Tutaj jeszcze bardzo blisko Janusz Kołodziej szeroko tutaj wszedł. W pewnym momencie można było odnieść wrażenie, że Jonsson zdąży go jednak pod płotem jeszcze zamknąć. Natomiast tam już jest to warstwa usypana, zdążył wyjechać przed Jonssonem.